Witam Was bardzo serdecznie i w tym odcinku chcę Wam pokazać moją wersję druida na Furię, tak zwanego Fury Druida. Generalnie materiał będzie podzielony na cztery krótkie części. W pierwszej powiem, jak rozdać talenty i statystyki, w drugiej o przedmiotach, w trzeciej części o najemnikach i moich pomysłach na to, jak również w czwartej zabijemy sobie coś i pokażemy, jak to działa w praktyce. Także zaczynając od początku, jak chodzi o siłę. Siła standardowo pod najcięższy przedmiot. Ja, ponieważ eksperymentuję sobie z różnymi przedmiotami, hełmami, wrzuciłem tutaj sto dziewięć. E, głównie po to, żeby mieć e, już dostęp do e, włożenia archon, archonckiej zbroi płytowej. E, oczywiście ta siła mi jest potrzebna pod monarchę, która wymaga sto pięćdziesiąt sześć. E, zręczność. Mam tutaj sto trzydzieści osiem, ponieważ również eksperymentuję z różnymi broniami, ale zręczność dajemy też pod broń taką, która jej najwięcej wymaga. E, wszystko w żywotność, tak naprawdę to co zostanie, a w energię też standardowo nie dajemy sobie nic. Okej, talenty. Żywioły zero. E, przyzywania. Tutaj e, warto dać e, jeden w dębowego mędrca, ewentualnie podmaksować sobie serce Rosomaka. To jest e, fajny duchowy pomocnik, ale na piekle często ginie, trzeba go często przyzywać. E, a ja moim druidem chcę nawet sobie Ubery ciachnąć, także nie fokusowałem się na sercu Rosomaka. Mi akurat zostało parę punktów, to po prostu dla żartu sobie wrzuciłem przywołańce, żeby sobie wesołą ferajnę zrobić. Najważniejsza dla nas jest zmiana kształtu. Maksujemy wilkołaka, maksujemy likantropię i maksujemy oczywiście furię. Plus dajemy jeszcze ile wlezie w dziki szał. Furia jest to nasza bazowa umiejętność, posługujemy się nią cały czas. Dziki szał daje nam możliwość bardzo szybkiej regeneracji zdrowia poprzez kradzież zdrowia. Wilkołak, wiadomo, zmieniamy się w niego. Likantropia bonusuje nam maksymalne zdrowie oraz czas trwania naszego wilkołaka. Ja dałem sobie jeszcze jeden w niedźwiedzia, ale również dla jaj. No dobrze, słuchajcie. Jak chodzi o przedmioty, zacznijmy sobie może tym razem od dołu naszej postaci, czyli Torch, Annihilus. E, oczywiście im lepsze, tym lepiej. Mamy tutaj jeszcze różne talizmany, które podnoszą mi odporności. E, dobrze jest mieć talizmany do maksymalnych obrażeń, do skuteczności ataku, do życia i tak dalej. Rękawice. Ja osobiście używam nakładania rąk ze względu na trzysta pięćdziesiąt procent obrażeń zadanych demonom, super buff, dwadzieścia procent szybkości ataku, świetne. No i jeszcze pięćdziesiąt procent do odporności na ogień, genialne. Generalnie jak będę się wybierał na Ubery, to na pewno założę sobie chwyt Drakuli, ponieważ daje nam to pięć procent rzucenia dziesięciopoziomowego zaklęcia, wysysanie życia, tak zwany life tap. Będzie to niezbędne do przeżycia, chyba że, chyba że wezmę sobie inną broń. Ale o broniach jeszcze pogadamy, bo mam małą niespodziankę. Jak chodzi o pierścienie, kruczy lód dla mnie jest niezbędny, odporność na zamrożenie. Bonusowo mamy jeszcze skuteczność ataku, zręczność, manę, absorpcję zimna. Na drugim palcu mam Bulkatosa pierścień, co prawda cieniutki, bo tylko trzy procent zdrowia wykradzione za trafienie, no można sobie kupić lepszy. Na Ubery założę błękitnego karła, jestem prawie pewien, ze względu na absorpcję ognia. Można go też używać tam, gdzie nas ostro grzeją, czyli Sanktuarium Chaosu. Eee, talizman, Gniew Lorda, plus jeden do umiejętności, dwadzieścia procent do szybkości ataku, wielka szansa na zabójcze uderzenie i jeszcze świetne odporności na błyskawice. Eee, buty Jeździec Rzezi, standardowe buty dla postaci, które zadają fizyczne obrażenia, uderzają. Mamy tu szansę na druzgocące uderzenie, zabójcze otwarcie rany. Można, jak chodzi o buty, stosować sobie inne, na przykład Aldury, które są od zestawu dla druida. W Aldurach mamy ogromną odporność na ogień, dużo do zdrowia. To co tam mamy?
Pas. Używam sznuruszu, zdrowie wykradzione za każde trafienie, możliwa obrona, no i redukcja obrażeń fizycznych otrzymywanych tutaj o jedenaście procent. Mogłoby być piętnaście procent, ale gramy tym, co mamy. Jest też dobrze, można sobie też założyć sznur Verdungo, masa do zdrowia, mm, dziesięć procent F H R A, zmniejszanie fizycznych obrażeń tutaj o trzynaście procent. Jak ktoś się bardzo boi obrażeń od błyskawic, można założyć Wigor Boga Gromów, tak zwanego Thunder Goda, T-Goda. Eee, ma on plus dziesięć do maksymalnej odporności na błyskawice, dwadzieścia do absorpcji błyskawic. Okej. Jak chodzi o tarczę, ja tutaj założyłem sobie tarczę burzy. Eee, jest to genialny przedmiot, e, zapewnia nam duże, e, szanse na przeżycie, ponieważ obrażenia fizyczne otrzymywane są zmniejszone aż o trzydzieści pięć procent. To jest bardzo dużo. Czyli razem ta tarcza z tym pasem, tu mamy trzydzieści pięć, tu mamy jedenaście, no to mamy już czterdzieści sześć procent zmniejszone obrażenia. Jak chodzi o hełmy, podstawowo będę używał grzywy Jalala, e, ale zastanawiam się też, szczerze mówiąc, do założenia na Ubery twarzy Wilhelma ze względu na, e, większe szanse na druzgocące uderzenie, na zabójcze. To jest tam potrzebne. Do normalnego grania grzywa Jalala jest świetna. Akurat do zmiany kształtów mamy tutaj aż plus cztery. Jak podsumujemy sobie, plus dwa do wszystkich umiejętności, trzydzieści procent F H R A, dwadzieścia procent premii do skuteczności ataku. Rewelacja, będziemy trafiać w potwory. dwadzieścia do siły, dwadzieścia do energii, aż trzydzieści odporności wszystkich. Super. Eee, generalnie rozważałem też założenie sobie spojrzenia wampira tak zwanej gazy, ale to ze względu na <laughs> redukcję obrażeń fizycznych. Czyli jeżeli stwierdzę, że jest naprawdę źle, na przykład na tych Uberach czy coś, no to wtedy dołożę sobie jeszcze szesnaście procent zmniejszania obrażeń fizycznych. No i ten druid to będzie wtedy już prawdziwy mały czołg. Można też pomyśleć o obliczu Andariel. Czemu nie? Tu na przykład mam takie ze zwiększoną szybkością ataku.
Jak chodzi o zbroję, to mm, myślę, że najfajniejszym rozwiązaniem jest hart, ponieważ daje nam olbrzymią premię do obrażeń, sporo do zdrowia, sporo do wszystkich odporności, no i jeszcze ta szansa na rzucenie piętnastopoziomowego zaklęcia zmrażająca zbroja, co nam niewiarygodnie podniesie tutaj e, wartość naszej obrony. Jak nie mamy hartu, możemy używać zdrady. Tutaj jest szybkość ataku, dwadzieścia F H R, odporność na zimno, a przede wszystkim szansa na rzucenie zniknięcia, które również bardzo podbija odporności i zmniejsza otrzymywane przez nas obrażenia. E, osobiście wymiennie jeszcze będę stosował Enigmę. Hmm, jak nie będę chciał się przebijać przez wszystkie hordy wrogów, można sobie Enigmą podlecieć elegancko, gdzie się chce. No i najważniejsza rzecz i zarazem najciekawsza to bronie. Mm, ja tutaj zaprezentuję w kolejnych materiałach, jak będę walczył tym druidem, e, przede wszystkim bestię. E, zrobiłem ją w berserkerskim toporze. E, ma ona aurę fanatyzm na poziomie dziewiątym. Zwiększa to nam bardzo obrażenia i szybkość ataku. Ciekawy jestem, jak to będzie ciachać. Do tego fajne bonusy do szybkości ataku, do obrażeń, dwadzieścia procent do szansy na druzgocące uderzenie, otwarcie rany i jeszcze więcej bonusów do e, druida, niedźwiedziołak, likantropia, siła, energia. Bardzo dobry przedmiot. Będę jeszcze testował żal. Eee, też bardzo mocny przedmiot do wszystkich postaci, które uderzają broniami. Eee, zobaczymy, jak to wyjdzie. Żal ma teoretycznie trochę niższe obrażenia, ale weźcie pod uwagę to, że ma aż sto pięćdziesiąt siedem procent przy moim poziomie do obrażeń zadanych demonom. Eee, także generalnie te obrażenia od Griffa, czyli żalu, są trochę ukryte. No i moją tajną bronią, a szczególnie na Ubery, będzie ostatnie życzenie. Tak, ten przedmiot wreszcie tutaj dołączył do kolekcji. Jest to jak najbardziej endgame'owy przedmiot. Zapewnia aurę moc na poziomie siedemnastym.
Rzuca wysysanie życia, czyli Tap Life. Powinno zdecydowanie pomóc na Uberach. E, ma aż sześćdziesiąt dziewięć procent do szansy na zdruzgocące uderzenia, trafienie oślepia cel, e, szansa na wiązkę błyskawic, na zniknięcie, ignoruje obronę celu. No generalnie genialny przedmiot, no niestety bardzo, bardzo drogi. E, Okej. Także przedmioty na naszym druidzie mamy już omówione, jak również zamienniki na Switchu standardowo C T A z monarchą w duchu, przepraszam, duchem w monarsze, tak. Eee, <laughs> Okej. No i dobra, a jak chodzi o moich najemników, to mam tutaj dwie opcje. Obie opcje są ciekawe i obie opcje tutaj wam zaprezentuję. Pierwsza opcja to jest, e, można powiedzieć, już kolejny raz mówię standardowo, ale w tym przypadku to najbardziej prawda. Jest to najemnik z drugiego aktu z aurą mocy. E, także weźmy sobie, zróbmy tutaj trochę miejsca, bo będziemy teraz żonglować troszkę tymi przedmiotami. Najemnik z aurą mocy, który ma bardzo ciekawy przedmiot, e, czyli dumę, Pride, zrobiony w eterycznym C A, czyli zagadkowym toporze. Zapewni nam to jednocześnie i aurę mocy, e, i aurę koncentracji, w tym przypadku na poziomie siedemnastym. Dodatkowo Pride jest solidną bronią dla najemnika, ma różne fajne bonusy. Jak chcesz zobaczyć dokładnie przeróżne bronie do najemnika, to zapraszam, luknij sobie poradnik do najemnika z drugiego aktu na moim kanale. A pancerz będzie to hard pancerna płytówka. Yy, ewentualnie jeszcze może będę używał kolca Bramble ze względu na aurę ciernie, ale to się zobaczy w tak zwanym praniu. Także weźmy sobie, ubierzmy naszego najemnika.
Dzięki.
To jest mój pierwszy pomysł na najemnika.
Dzięki. Dzięki.
Także zobaczcie, moc na poziomie dziewiętnastym, koncentracja na poziomie siedemnastym. Eee, weźmy sobie, zobaczmy po prostu, e, jakie to będzie miało teraz około obrażenia, tak? tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery, cztery tysiące sześćset trzydzieści sześć przy furii.
Czyli mamy teraz założone sobie trzy aury, tak? I fortitude. Czyli mamy aurę fanatyzm na poziomie dziewiątym, e, moc na poziomie dziewiętnastym i koncentrację na poziomie siedemnastym, tak? Jeszcze to sprawdzę, bo nie wiem, czy najemnik odpalił sobie już tą aurę. Jakoś nie widzę tej aury. Ale to jedzie. Odpalił tą moc? Gdzie on jest? No patrzcie, no nie chcę występować. Chodź tutaj, chodź. Chodź, chodź, chodź. tysiąc pięćset prawie do cztery tysiące czterysta. Czekam, bo chciałbym zobaczyć tą aurę, tak? Jak się zmienia. Jest moc. No dobra. Aha, wyrzuciłem sobie <laughs> wyrzuciłem sobie portale. Bardzo, bardzo mądrze. Okej, dobra, zobaczmy jeszcze, jak to się przedstawia e, tutaj e, z ostatnim życzeniem i z żalem przy tym najemniku, żeby było bardziej kompleksowo. Także dla żalu będziemy mieć obrażenia osiemset pięćdziesiąt pięć do tysiąca. Pamiętajcie, że żal ma tak zwane te ukryte obrażenia, czyli e, finalnie to powinno wychodzić lepiej <laughs> niż na obrazku. A dla ostatniego życzenia mamy dwa tysiące czterysta, dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt. Tak, czyli teoretycznie będą mniejsze od naszej bestii. No ale mamy tutaj life tapa, mamy tutaj ogromną szansę na druzgocące uderzenie i jeszcze inne bonusy. Czyli też to trzeba będzie przetestować, rozważyć. Wróćmy sobie do naszej bestii w toporze. I jeszcze sobie omówmy teraz mój drugi pomysł na najemnika. Mianowicie będzie to najemnik z pierwszego aktu. Tak, tak, cały czas, szczerze mówiąc, gram na tego najemnika z drugiego aktu albo z piątego aktu i stwierdziłem, że po prostu potrzebna jest jakaś odmiana.
Schowajmy sobie to tutaj. I mój najemnik z drugiego aktu otrzyma wiarę, czyli Faith, zdradę, Treachery, no i oblicze Andariel, tak? Profilaktycznie sprawdzam, czy wyjąłem wszystkie przedmioty.
Witaj ponownie. Nawet tutaj dotarły echa twych wielkich czynów na wschodzie.
E, weźmy sobie ze strzałą zmrażającą. Może być Wendy, ładne imię. O, nie ma złota, nieprzygotowany. Dobra, weźmy sobie. Ile nam trzeba, aż nadto. Chodź Wendy. Ubierzemy cię tutaj ładnie w przedmioty.
Dzięki. Dzięki. Dzięki.
No i nasz najemnik tu będzie miał takie obrażenia. No powinna być yy, oblicza Andariel z Ralem, ale jak już tak założyłem, to niech będzie. Generalnie zdrada, czyli Treachery, zawsze boostuje odporności, jak się odpala zniknięcie. Ale właśnie co może być ciekawe, to to, jak ten najemnik będzie współpracował z ostatnim życzeniem albo żalem. To jest dla mnie bardzo, bardzo ciekawe. I zobaczmy sobie, jakie tu będą teraz obrażenia, tak? Generalnie, mm, generalnie jak mamy już aurę fanatyzm i to na poziomie czternastym z naszego najemnika, to używanie tej bestii w toporze nie jest takie potrzebne, tak? A w zasadzie jak mamy jeszcze lepszą broń, to niekoniecznie. Także pod takie zestawienie pogramy sobie na żal. Pamiętajcie o tych ukrytych obrażeniach, które jednak ta broń zadaje. No i na ostatnie życzenie, tak? Tu mamy dwa sto sześćdziesiąt pięć, dwa pięćset. Także na pewno jest to ciekawa opcja. Okej. No i dobra, na sam koniec, ponieważ dosyć długo omawiałem tutaj różne rzeczy, weźmy sobie jeszcze, ee, pokażmy coś, wróćmy okrzyki, sprawdźmy sobie na szybciutko, jak to tutaj śmiga, jak to wygląda. Pod dwójeczką dziki szał. No.
Szczerze mówiąc, masakruje mi tutaj wszystko i wygląda to bardzo, bardzo obiecująco. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jak tak, to subskrybuj kanał. Jeżeli już to robisz, to bardzo mi miło i dzięki. Daj łapkę w górę i oglądaj pozostałe materiały, w których będę sprawdzał, jak ten druid sobie radzi w Sanktuarium Chaosu, z Baalem, e, w obszarach grozy, no i oczywiście mini Ubery, e, ewentualnie Ubery. No myślę, że myślę, że z Uberami też sobie poradzi, ale zobaczymy. Także trzymaj się, cześć!